Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Dzisiaj mówi do Was Hubert Spandowski i jest ze mną Michał Rakowicz. Jerry, witam Cię bardzo serdecznie, cześć.
Cześć Mando, witam wszystkich.
No i dzisiaj kontynuujemy naszą falę wychodzenia z dołka zaległości gwiezdnowojennych, jeżeli chodzi o komiksy. Dzisiaj na warsztat bierzemy komiks Jango Fett pod tytułem Szlak straconej nadziei. To jest samodzielny tom, pojedynczy album, zamknięta historia i bardzo krótka historia, bo to są tylko 4 zeszyty. I mój drogi, kto tutaj nam przyszykował ten Szlak straconej nadziei?
No, za scenariusz odpowiada Ethan Sacks, czyli człowiek, który dał nam łowców nagród komiksowych, których niedawno w Konglo w końcu udało nam się domknąć, a za rysunki odpowiada Luke Ross, który też na tej ostatniej fali nam się przewinął. On bodajże rysował fragment w Gwiezdnych Wojnach i właśnie wtedy sygnalizowaliśmy, że spotkamy się z nim wkrótce w pełnoformatowym albumie. No i troszeczkę spoilerując, to, że Ethan Sacks odpowiada za scenariusz, ma tutaj bardzo dużo sensu, bo pomimo tego, że to jest komiks rozgrywający się w przeszłości, no bo tyczy się Jango Fetta, w przeszłości z perspektywy łowców nagród, no to tutaj bardzo mocno czuć właśnie klimat, który w łowcach nagród Sacks wykreował i takie pomysły, koncepcje, które tam serwował.
No i nawet są dość spore nawiązania, bo pojawiają się przynajmniej dwie postaci z Łowców Nagród, z czego jedna to w zasadzie ma swoją genezę tutaj.
Mhm.
To jest, nie wiem dokładnie, kiedy to się rozgrywa, ale tutaj Jango nie ma jeszcze Boby i temat ewentualnego dziecka, którym mógłby się zajmować, nawet tutaj zostaje poruszony w jednej rozmowie. No i finał tego komiksu zwiastuje nam zainteresowanie Jango Fettem przez hrabiego Dooku. Więc to jest gdzieś tam jeszcze przed epizodem drugim na pewno. I nie wiem jak dużo przed epizodem drugim. Dobra, jak wygląda fabuła tego komiksu? Jest prosta i krótka i dzisiaj powinno pójść szybko. Mamy oczywiście akcję wprowadzającą na początku, taki standardzik, czyli jakieś tam polowanie Jango Fetta na 2-3 strony na kogoś tam, za kogo dostanie nagrodę. No a potem dowiadujemy się, czego będzie dotyczyć ten konkretny tom. I widzimy takie spotkanie pokojowe To jest takie polityczne zagranie kanclerza Valorum w celu doprowadzenia do pokoju pomiędzy dwoma rasami zamieszkującymi wodną planetę Glee Anselm. To są rasy Nautolanie i Aselmianie. Tych drugich znamy, to jest ich przedstawicielem jest Kit Fisto w Radzie Jedi. Oni tam kłócą się od zawsze i tutaj no, mamy takie spotkanie, gdzie próbują pogodzić te dwie rasy i zostaje wyciągnięty taki klejnot, taki artefakt, który się nazywa Nadzieja Glee Anselm. To jest taki klejnot, który zawiera w sobie dwa klejnoty, jakieś wielkie, ważne dla tych dwóch ras. Klejnot Lewiatana i święty ognisty kamień króla Skraula. No ale spotkanie zostaje przerwane, ponieważ dochodzi do rabunku. Włamują się jakieś bandziory na salę i kradną tą nadzieję Glee Anselm. No i właśnie wtedy zostaje wynajęty Jango Fett, żeby rozwiązać tę sprawę i zdobyć jak najszybciej ten kryształ, ponieważ kanclerz Valorum jest zaniepokojony, bo jeśli tutaj na nowo wybuchnie konflikt zbrojny między tymi rasami, to mu się posypie w polityce. Okazuje się, że znacznie więcej łowców nagród zostaje w to zaangażowanych, bo w zasadzie wszyscy dostają takie zlecenie. Równolegle z więzienia zostaje wypuszczona Aura Singh, która przez cały komiks śledzi Jango, żeby doprowadził ją do złodzieja i do tego artefaktu, a potem okazuje się, że tam są podwójne, potrójne gdzieś tam dna tej intrygi. No i tak naprawdę to jest dosyć proste. No, Jango Fett mniej więcej w trzecim zeszycie rozwiązuje już tę zagadkę, ale się wszystko sypie. Okazuje się, że tak naprawdę w zasadzie każdy, kto był zaangażowany w tę sprawę, miał jakieś dodatkową podbudowę tego, co chciał robić. Tak naprawdę każdy o wszystkim wie, ale ten udaje z tego powodu, a ten ściemnia z tego powodu. No i ten ostatni komiks trochę, ten ostatni zeszyt tego tomu, no to formuje się drużyna mała z Jango Fetta, Aury Singh i młodziutkiej Nakano Lash. No i oni doprowadzają do zakończenia tej sprawy, ale tak naprawdę nawet zamknięcie tego komiksu to jest, no, że mówimy sobie coś oficjalnie, my wiemy, że wy w tym maczaliście palce, wy wiecie, że my wiemy, ale sprawa zostaje zamknięta, przyklepana i I tak to się kończy.
No i na początek jedną rzecz dopowiem odnośnie tego timeline'u, bo z ciekawości sobie sprawdziłem, bo tak mi się wydawało, że to jest jeszcze przed epizodem pierwszym i tak jest, to jest rok przed epizodem pierwszym. Komiks się rozgrywający.
No, ale nie myliłem się.
Nie, nie myliłeś się.
Rok przed epizodem pierwszym to nadal przed epizodem drugim.
Tak. Nie, ja nie mówię, że się myliłeś, tylko chciałem od razu jakby płynnie przejść do tego, dlatego że ja mam wrażenie, że ten komiks całkiem fajnie wprowadza pewne wątki, które w tym epizodzie pierwszym i w tym okresie generalnie będą rozwijane. No bo widzimy tutaj no, Lordów Sithów, którzy już rozgrywają swoje szachy 5D, które mają doprowadzić do upadku Republiki. Mamy w ogóle cały ten wątek polityczny, przede wszystkim słabnącej pozycji kanclerza Valoruma.
No tak, no czyli to musiało być przed epizodem pierwszym, skoro mamy kanclerza Valorum.
Tak. I tutaj no, widzimy po prostu też to, jak właśnie ta jego pozycja polityczna słabnie. Mamy gdzieś zasygnalizowany ten wątek klonowania, który też będzie później rozwijany. Także z jednej strony, to mówię, naprawdę podobało mi się, jak tutaj Sacks różne niteczki rozciąga, które później będą rozbudowywane. A z drugiej strony tutaj, no, tak jak wspomniałem, ten komiks jest bardzo mocno w klimacie Łowców nagród. Bo z jednej strony mamy postaci, które gdzieś tam fani Gwiezdnych Wojen mogą kojarzyć, no bo na pierwszym planie jest Jango Fett, ale Aura Sing to też jest bohaterka, która się chyba w nawet całkiem pokaźnej ilości odcinków Clone Warsów pojawiła, chociaż ja jeszcze nie dotarłem do tych odcinków z nią.
Tak, no i w starym kanonie wiele komiksów było o niej, także albo z nią gdzieś tam w roli głównej, także no kiedyś to była bardzo rozwinięta postać, biorąc pod uwagę, że w epizodzie pierwszym ona się pojawia na sekundę tyłem.
<laughs> Dokładnie tak. I do tego właśnie, tak jak też zasygnalizowałeś, mamy no, poniekąd genezę na Kanolarz i to też mi się strasznie podobało, bo no, to pokazuje, że Sacks też postanowił się trochę pobawić właśnie tymi postaciami, które gdzieś tam powołał do życia.
No tutaj się też przecież Klingson pojawia na chwilę, bo Jango Fett z nim rozmawia i na dwóch kadrach czy trzech on jest jako hologram, czyli ta postać gdzieś tam z końcówki, chyba z ostatniego tomu Łowców Nagród, nie?
Mhm. Tak.
Ta, która jest w retrospekcjach, jest zawieziona do tej kolonii droidów.
Tak. No to jest właśnie ten kolega, nie? Który później źle skończył. No to jest naprawdę jakby fajnie pisane, a To, co wspomniałem, że klimatycznie to mi się bardzo kojarzy ten album z Łowcami nagród, dlatego że wiesz, mamy po pierwsze łowców nagród na pierwszym planie i różne frakcje i wszyscy się próbują zakiwać po prostu i mamy pojedynki, przepychanki słowne i nie tylko słowne, bo Jango prowadzi śledztwo, co też wielokrotnie widzieliśmy w Łowcach nagród, że nasi bohaterowie rozwiązywali jakąś zagadkę, no i tutaj to mamy, nie, że Jango przechodzi przez różne checkpointy, rozwalając bezwzględnie różne osoby, czasem potyka się z innymi łowcami nagród, bo tutaj oprócz Aury Sings, z którą w końcu się sprzymierzy, no między innymi się pojawia postać, która jest tak wprowadzona, że w pierwszej chwili to szczerze mówiąc myślałem, że on się już gdzieś pojawił, czyli to jest jakiś taki łowca.
No, Vigor Strang, nie?
Tak, dokładnie.
Ja też od razu go zgooglałem, czy to jest ktoś ważny i nie, on tylko w tym komiksie był. Ale w końcówce jak okazuje się, że on jest cyborgiem jak Valance, no to już w ogóle zgłupiałem, nie? Ale no nie, no to jest postać tylko z tego komiksu.
Tak, i wiesz, i to wszystko tak jest prowadzone właśnie, że jest wartka akcja, dużo i w warstwie wizualnej, i w warstwie słownej się dzieje w tych dialogach, no i przede wszystkim właśnie te bezustanne zmiany frontów, odkrywanie drugiego, trzeciego dna i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony to ja nie wiem, czy to jest trochę tak, że jak wiesz, jak ktoś cię zapyta, czy widziałeś niedawno żółtego Fiata, to najpierw mówisz nie, a później widzisz go non-stop. I ja teraz jak oglądam z młodym te Clone Warsy, to <laughs> nie wiem, czy mi się zaczyna to rzucać na głowę, ale miałem też bardzo silny vibe Clone Warsów, tych takich odcinków, powiedziałbym, politycznych, przez, wiesz, całą tę intrygę, która się skupia w sumie na zakulisowych gierkach, no jak już wiemy właśnie naszych lordów Sithów, którzy dybią na Republikę. I to też mi się bardzo podobało, bo to niby jest prosty wątek, to cała ta historia jest i prosta, i szybka, ale to jest bardzo fajnie prowadzone, jest to intrygujące i ja ci powiem, że też na razie tylko tak to rzucę, bo już ci oddaję głos. Bardzo podoba mi się nieoczywisty finał, taki nieoczywisty na kilku poziomach, no bo umówmy się, tu w sumie nie ma żadnego takiego pozytywnego zakończenia, którego teoretycznie można by się było spodziewać po takiej przygodowej historyjce.
No. Dobra, to ja ci powiem tak, to co mówisz o tych wszystkich nawiązaniach, zgadzam się. Możliwe, że jest ich tu więcej, bo tutaj się pojawiają różne typy spod ciemnej gwiazdy. Możliwe, że to są postacie, które gdzieś się pojawiły. Aura Sings, Jango tam sobie wypominają jakieś grzechy z przeszłości. Możliwe, że to są rzeczy, które gdzieś były.
Tak, no.
No na tyle tego nie znam, żeby aż tak to wyłapywać, a możliwe, że nie było ich. No to wcale nie muszą być. I ja się zgadzam, że to ma vibe Łowców nagród, ale z drugiej strony ja przez pierwsze, no z połowę komiksu, może nawet trochę więcej, widziałem taką gorszą stronę tego, bo ja jestem trochę spaczony komiksami o Bobie Fetcie ze starego kanonu, bo tego było mnóstwo.
Mhm.
Jacek Drewnowski bardzo lubił Bobę Fetta i jak miał taką możliwość, to dawał go na okładkę starego Star Wars Comics i tam było mnóstwo tych takich, wiesz, że Boba Fett dostaje zlecenie i on jest najsilniejszy, najmocniejszy. Boba jeszcze w tamtych komiksach, Boba, który był milczący w filmach, w tamtych komiksach bardzo dużo mówił i ja tak tutaj czułem vibe bardziej tego.
Okej.
Plus Łowcy nagród, Han Solo, no to są komiksy oparte na humorze, na przekomarzaniach, na żartach słownych, na cały czas, wiesz, wpadamy w jakąś kabałę, coś się posypało, przerzucamy się one-linerami, no to tutaj tego nie ma, nie?
Mhm.
Nie ma mimiki twarzy Hana Solo, który ciągle z Chewbaccą czy z kimkolwiek próbuje go przekonać i wszelkie różne możliwe miny robi, czy to Lando, nie? Który swoimi minami błyszczy, bo tutaj mamy Jango, który jest w hełmie, więc cały czas jest w hełmie. Nie gada dużo, to jest z jednej strony plus, z drugiej no to jest zupełnie inny komiks pod tym kątem niż Łowcy nagród i wszystkie pochodne Łowców nagród.
Mhm.
I ja no tak mówię, no na pewnym etapie byłem przekonany, że będę na nie, że dojedziemy do końca, oni rozwiążą tę sprawę i tak, no dobra, nie? Ale właśnie jak się zaczyna wchodzenie w te głębsze warstwy tej intrygi i jak tutaj się okazuje, że każdy w zasadzie ma drugie motywacje tego, co się dzieje i tak jak mówisz, nie, to zakończenie, że w zasadzie tu każdy miał coś za uszami i to jest tak fajnie, wiesz, Jango Fett, który jest łowcą nagród, on tu jak polityk w zasadzie się zachowuje, nie? To jest jak rozmowa dwóch polityków, nie?
Mhm, tak.
Ta końcówka i to mi się super podobało. I to jest ostatecznie fajny komiks, bo to są tylko 4 zeszyty, bardzo dobrze, to nie potrzebowało więcej. No nie miało potencjału na więcej moim zdaniem. Tyle, ile tutaj dostajemy, to jest idealnie zrobione. Właśnie no ratuje to bardzo mocno ta druga część tego komiksu.
No to widzisz, to ja totalnie nie wyłapałem tego klimatu tych starych komiksów z Fettem, bo ja ich prawie że nie znam. Nie wiem, czy ja z jeden komiks ze starego kanonu z nim na pierwszym planie czytałem, więc nie miałem jakby takich zaszłości, ale też się zgadzam, że właśnie ta druga połowa, ona zmienia troszeczkę klimat, bo tam wchodzimy głębiej właśnie w tę warstwę polityczną. A ja ci powiem, że ja w ogóle to lubię, nie? To jest coś, co pewnie to nie jest jakaś specjalnie popularna opinia, ale mi się podobało zawsze to rozpolitykowanie tych pierwszych trzech epizodów.
Podoba mi się to w Wojnach Klonów serialowych, gdzie też tych wątków różnego rodzaju politycznych i gierek politycznych jest dużo. I tutaj też mi się to podoba, bo właśnie mówię, dla mnie to było wręcz szokujące, bo jednak jestem jakoś tam przyzwyczajony do tego, że co do zasady te historie mają pozytywne zakończenie, nie? No, że nasi bohaterowie, nieważne ile im by się na głowę zwaliło, no to wychodzą z tego obronną ręką, a tutaj to jest właśnie bardzo ciekawie poprowadzone, no bo nie mamy z jednej strony jednoznacznie pozytywnego bohatera w ogóle w roli głównej, nie? To z jednej strony, a z drugiej strony właśnie kiedy dochodzimy do rozwiązania tej intrygi, widzimy, ile tam było frakcji, ile różnych gierek i giereczek, to nagle się okazuje, że nie dość, że ten nasz główny bohater nie jest kryształowo czysty, no bo też to nawet widać w paru momentach wcześniej, kiedy on po prostu zabija nawet i kilka osób totalnie, powiedziałbym, bez sensu, nie?
Mhm.
W tym sensie, że nie musiał tego robić, a po prostu robi to, bo jest Jango Fettem i jest Ubercoxem i nikt mu nie będzie tam podskakiwał. I to właśnie takie ambiwalentne zakończenie też dla mnie było taką wisienką na torcie, bo mówię, ja, szczególnie jak już ta nasza ekipa się połączyła, jak niby odzyskali ten artefakt, to nie jest żadnym spoilerem, bo to było wiadomo, że to się tak jakby potoczy, no to ja już zakładałem, że będziemy mieli, wiesz, happy end, że się tam te dwie zwaśnione nacje połączą właśnie przy okazji tego wszystkiego i nawet jak tam, nie wiem, może będzie jakiś twist, że ktoś tam coś zwędzi za plecami i tak dalej, no to że ogólnie będzie happy end. A nie, a tutaj jednak widać, że to jest utrzymane w tej końcówce, czy na początku już właśnie tego okresu upadku Republiki i to naprawdę super do mnie trafiło.
No, ja się z wszystkim zgadzam. I ja zawsze z przyjemnością przyjmuję komiksy z okresu prequeli, czy książki, tak jak chętnie przyjąłbym pewnie z okresu sequeli, ale z prequeli chyba nawet jeszcze w tym momencie bardziej, bo niestety sequele trochę zostały zabite. A jako że wiesz, ciągle jesteśmy dojeni tą starą trylogią, przygniatani, to dla mnie to jest bardzo fajne. I ta końcówka, zresztą już pomijając to wszystko tam, o czym mówiliśmy, ale zupełnie samo zakończenie, że to hrabia Dooku za tym stoi i no i to on tutaj dokłada cegiełki do upadku kanclerza Valorum i to, że on zobaczył coś fajnego, co mu się spodobało w Jango Fetcie i się nim zainteresował i dostajemy tam na koniec tą ramkę, nie? Nie pamiętam dokładnie, co tam jest napisane, że to jeszcze nie jest koniec, ale to jest takie zakończenie najprawdopodobniej, no to jest takie zakończenie, wiesz, jak w tym solo, co ostatnio omawialiśmy, że no, nie podejrzewam, że to nie komiksy będą dalej to gdzieś tam ciągnąć, tylko no my wiemy, jak to dalej się potoczy.
Tak, koniec, na razie i... Mhm. Mhm.
Wiemy, że hrabia Dooku z Jango Fettem będą mieli sztamę, wiemy, co dalej, co będzie, bo wiemy to z filmów, nie? Więc to wystarczy najprawdopodobniej. A bardzo możliwe, że też komiksy będą, bo w starym kanonie też był tam komiks z późniejszego okresu z hrabią Dooku i z Jango.
No. A z jednej strony, no, tak jak słychać, chwalimy warstwę fabularną i to, jak to jest napisane, a jak ci się podobały rysunki Luke'a Rossa?
Różnie. Bo było super, było mniej super, ale ogólnie okej, ogólnie okej. Miałem wrażenie, że często w ogóle to się zmienia, że czasami otwieram stronę i jest jakaś planeta ze złomowiskiem i te rysunki jakoś tak zupełnie inną jakby kolorystykę miały, takie były spłowiałe, a za chwilę to trochę inaczej wygląda. Czasami były takie proste. Bywało, że mieliśmy walkę i dosłownie 3 strony jak wiesz, jak komiksy, które ja w przedszkolu rysowałem, w sensie podział na kadry, że bierzesz linijkę, dzielisz stronę na pół i robisz 2 kreski w poziomie i masz 6 kwadratów na stronę i tak bywało, że tak 3 strony były na przykład zrobione, ale to mi nie, ja zazwyczaj nie przepadam, raczej wolę, jak się tam bawimy kadrami, jak one sobie jakoś pływają, ale no tak po prostu sobie tutaj zagrywał.
Mhm.
Czasami tak, czasami tak. 2 razy musiałem się zastanowić, co jest na rysunku, jak Jango Fett czymś rzuca. Bo jest tak zrobione, że on bierze jakby zamach i to jest taki jakby łuk narysowany tego zamachu i od środku tego łuku odchodzi w ogóle taka jeszcze jedna linia i coś leci. On raz rzuca czymś, jak chyba rozmawia właśnie z Kliksonem, a raz rzuca plecakiem w Wigora Stranka. I no już jak rzucał plecakiem, to już wiedziałem, że to jest to zagranie, bo wcześniej się zastanawiałem, co tu się kuźwa dzieje na tych rysunkach, nie? Ale ogólnie mi się podobały.
No, ja najbardziej to zwracałem uwagę właśnie na tę taką bardzo standardową formułę podania. To, co powiedziałeś, że tu jest bardzo dużo stron z takim po prostu bardzo prościutkim ułożeniem tych kadrów, ale całościowo ja ci powiem, że byłem zadowolony z tych rysunków, bo one były i dosyć szczegółowe i w tych momentach, kiedy, nie wiem, miały być postaci filmowe na przykład, to było to widoczne, ale nie było też to, wiesz, a la La Roca w najgorszych momentach, czy w najgorszych scenach.
No.
Także to było okej.
W sumie, jeżeli chodzi o akcję, to też było to dosyć czytelne. Zgadzam się, że to dziwnie wygląda, ale to nawet nie tyle, że to jest niejasne, co po prostu to trochę dziwnie wygląda ten zabieg, o którym właśnie wspomniałeś, nie? Że przy rzucaniu, bo też akurat kartkowałem komiks, jak o tym mówiłeś i dokładnie trafiłem na jeden z takich kadrów. I w sumie podobało mi się też, jak to kolorystycznie było ułożone, że te kolory są trochę bardziej stonowane, ale też dosyć wyraźne. No i mówię, to co najbardziej do mnie przemawiała, to jakby spora szczegółowość tego rysunku i to nie jest jak dla mnie żaden komiks wybitny wizualnie, ale bardzo przyjemnie mi się na niego patrzyło. Jedna rzecz mnie rozbroiła, jak się pojawia ta taka rasa, nie wiem, jakichś krokodylo-nosorostów. Strasznie dziwacznie ta rasa wygląda i nie wiem, czy oni już się gdzieś pojawiali, czy nie, i to mnie tak wybiło, bo miałem jakieś takie poczucie, że to jest wręcz nazbyt komediowe w tym momencie, ale no nie wiem, może taka była też intencja, żeby tak to wyglądało.
Na tym złomowisku?
Tak, dokładnie, no.
Czy ci, co go w alejce zaatakowali, ci boskowie?
Nie, na złomowisku jak się pojawiają te w takich...
No nie, to była ta rasa. Ja nie jestem w stanie powiedzieć gdzie, ale ona nawet w filmie była, bo... Tylko że wiesz, w filmie to tam miałeś tonę tych potworków w tle, bo kiedyś na Star Force był koleś chyba z Belgii w cosplayu tego, także ja to mam dosyć wypalone w głowie, bo to była naprawdę fantastyczny strój, nie? Pokażę ci zdjęcie po tym, po nagraniu. Także no, ja jak ich zobaczyłem, to raczej tak, chociaż też zwróciłem uwagę, że jakoś tak dziwnie rysowani <laughs> są momentami, ale no, ja mam tę rasę wypaloną w głowie, także no, ja ich znałem.
Mhm. Znaczy nie, to mówię, to wiesz, dla mnie to nie jest problem, tylko po prostu no tak się zdziwiłem, bo jeszcze oni mają te takie grzywki po prostu jako obcięte jak na garnek w latach 80. fryzurki, no po prostu jakoś tak mnie to uderzyło, ale to, no, to nie jest jakby żadna wada, no tym bardziej jak mówisz, że to jest właśnie jakaś rasa, która gdzieś tam się pojawiała, to totalnie okej. I na koniec ja ci powiem, że też w sumie dosyć mi się podobały okładki tych poszczególnych zeszytów. Całkiem spoko to było prezentowane i w paru momentach jak dostawaliśmy takie większe kadry, to też mi się nawet podobało. Także no ja jestem całościowo bardzo zadowolony i w sumie nawet pozytywnie zaskoczony, tak bym powiedział.
No, ja też. I też się tu z wszystkim zgadzam i też jestem zadowolony. To jest właśnie taki komiks na 4 zeszyty. Idealnie, że tak dostaliśmy i wyszło fajnie. I ja jestem zadowolony.
No to kończymy na dzisiaj i zabieramy się za kolejny komiks, żeby nadrabiać te nasze zaległości.
Tak jest. Dziękuję ci bardzo za tę rozmowę
Dzięki bardzo.
i do usłyszenia. Cześć.
Cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!